Radio Katowice.
Marcin Zasada, witam ponownie. Profesor Robert Tomanek, ekonomista, były rektor Uniwersytetu Ekonomicznego, były wiceminister rozwoju, człowiek wielu tytułów, jest dziś z nami w Radiu Katowice. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, po pierwsze pan zmienił zdanie na temat C P K w tej takiej zrewidowanej formie, czy nadal uważa pan, że to gigantomania i, i w ogóle?
Akceptuję w tej zmniejszonej formie. Wydaje mi się, że jest to krok w dobrą stronę.
Akceptuję.
Natomiast przyznam się szczerze, że nie jestem specjalnym entuzjastą, dlatego że w mojej ocenie w państwie mamy bardzo wiele spraw do załatwienia i jest pytanie, czy to jest absolutny priorytet.
To teraz popatrzmy na to, co, czy którędy do tego C P K. Czy to, co przedstawił kilka dni temu w Katowicach wiceminister Malepszak, mam na myśli przebieg kolei dużych prędkości przez Śląsk do granicy z Czechami, zwłaszcza na tym odcinku mikołowsko-palowickim, powiedzmy, yy, oprotestowywanym nieustannie. To jest to, na co czekali mm, mieszkańcy Mikołowa. Powiedzmy, czy to jest mniej więcej kompromis, jakiś kompromisowy wariant i również postęp w drodze do tego kompromisu według pana?
Z tego, co czytam, to tak, jest to postęp, jest to kompromis. Kompromis, który tak czy siak będzie miał przeciwników, dlatego że znajdujemy się w obszarze gęstej zabudowy, a z drugiej strony potrzebujemy dobrego, szybkiego połączenia z południem Europy i poprawy obsługi ruchu regionalnego. Zmniejszenie prędkości na tej linii oznacza, że ona będzie mogła też służyć obsłudze ruchu regionalnego, chociaż niewątpliwie będą pewne problemy w tak zwanym ułożeniu slotów, bo inne są wymagania pociągów, które pojadą na przykład w kierunku do Pragi czy dalej na południe Europy, a inne wymagania pociągu do Jastrzębia.
Hmm. Natomiast ja trochę zadałem pytanie, już znając odpowiedź, czy to y, satysfakcjonuje na przykład mieszkańców Mikołowa średnio? W Palowicach na przykład, tam to takie dwie różne organizacje, powiedzmy lokalne, powiedzieli, że no wygląda obiecująco, w Mikołowie niekoniecznie. Natomiast czy to jest dzisiaj tak, panie profesorze, już patrząc z lotu ptaka, że dzisiaj niczego się nie da zbudować typu linia tramwajowa, linia kolejowa, spalarnia odpadów, czy, czy inna inwestycja przemysłowa bez narażania się na gigantyczny protest społeczny?
Ja myślę, że to jest kwestia przygotowania się do rozmów z ludźmi, bo jeżeli działamy według zasady, że najpierw odpalamy bombę atomową, a potem zaczynamy myśleć, co się stało, a tak było de facto z C P K, bo najpierw wrzucono hasło tniemy Mikołów na połowę i puszczamy linię trzysta na godzinę, no to to spowodowało ogromny opór, konsolidację grup oporu i w tych grupach oporu społecznego znajdują się takie osoby, które no nie przyjmują argumentów i z nimi później jest bardzo trudno rozmawiać, więc do takich przedsięwzięć trzeba się przygotowywać i uwzględniać, że w każdym przypadku trzeba rozmawiać z ludźmi.
Czyli uważa pan, że generalnie to jest problem po stronie mm, inwestora zawsze, że tu, tu są jakieś zaniedbania, choćby, czy decydentów, komu, komunikacyjne zaniedbania?
Po stronie decydentów. Decydentów przede wszystkim powinni się przede wszystkim przygotować do rozmów i liczyć się z tym, że będzie opór. Przez lata funkcjonował taki model negocjacji. My jesteśmy mądrzejsi, my urzędnicy, my inwestorzy, my wiemy lepiej, bo mamy wiedzę techniczną, no i musimy przeprowadzić konsultacje. Ktoś był przeciw, komuś się coś nie podobało, były konsultacje, jedziemy dalej. Te czasy się skończyły.
Znaczy wie pan, szybka kolej jeździ przez Francję, jeździ przez Hiszpanię, jeździ przez Niemcy i taka inwestycja zawsze musi coś przeciąć. No i zawsze są opory.
I zapewne zawsze są opory i problemy i dyskusje, tylko trzeba umieć ten dialog społeczny prowadzić.
Panie profesorze, to tak czy inaczej, spoglądając na mapę inwestycyjną Śląska i okolic, nie, Izery nie będzie, to, to, to wiemy, pan też ten stosunek do Izery miał jak do C P K, mniej więcej. Tam zresztą y, szykują się zwolnienia grupowe, tak przy okazji. Y, co zrobić z tym terenem, który przygotowano pod budowę Izery? Oczywiście zaznaczmy, że tam nie ma nawet jednej ściany fabryki, pomimo tych wszystkich lat i przy, wszystkich przygotowań. Ale zakładając, że przygotowano jakiś teren inwestycyjny i można byłoby go wykorzystać inaczej, to jak?
Po pierwsze, nie chcę, żeby przylgnęła do mnie łatka urzędowego sceptyka. Ja jestem sceptyczny wobec inwestycji dużych realizowanych za publiczne pieniądze. I akurat w przypadku Izery stąd brał się ten sceptycyzm, dlatego że chodziło nagle o budowę fabryki od podstaw przez państwo.
No i popełniono, zdarzają się, jako przykład podaje się Turcję, tylko że Turcja to jest kraj o zupełnie innym modelu, nazwijmy to demokracji, i kraj, który leży poza Unią Europejską i praw...
Takie rzeczy nie zdarzają się na świecie? Ale z drugiej strony podobny model biznesowy, też z Chińczykami, mniej więcej chiński samochód z, z turecką, z tureckim znaczkiem.
Podobny, ale z dużymi nakładami, z szybką decyzją i bez bawienia się w dyskusję na przykład z Unią Europejską. Czy coś wolno, czy czegoś nie wolno, pomoc publiczna i tak dalej.
Ale to przecież u nas to wpisano w K P O.
Wpisano w K P O, ale te środki też były nie takie, żeby wybudować fabrykę od podstaw z własnym wsadem badawczym. Mniejsza o to, w każdym bądź razie ta inwestycja budziła wątpliwości od przynajmniej kilku lat, no i ona się teraz wywraca. Las jest wycięty, ludzie, którzy tam pracują, mają kompetencje, no i teraz trzeba by było to wykorzystać. Ale też nie na y, chybił trafił. Ja kiedyś wspominałem o przemyśle obronnym. Okej, to jest dobry kierunek, tylko że my to musimy wmontować w strategię rozwoju przemysłu obronnego. I tutaj jest właśnie rola rządu. Rząd wyznacza kierunki, rząd publikuje dokumenty typu polityki publiczne i w ten sposób ogranicza pewne ryzyka. Tego tu brakuje. Co my chcemy? Bo mówimy o budowie przemysłu, o obronie Europy, to są wszystko hasła. Natomiast trzeba przejść do poziomu konkretów.
O przemyśle zbrojeniowym faktycznie on, on pojawia się również w kampanii wyborczej jako ym, szansa na uratowanie przemysłu w ogóle na Śląsku. Jako, jako coś, co, co może to życie przemysłowe na Śląsku przedłużyć. Kulturę techniczną przedłużyć.
Może i jest ku temu potencjał. Ja chcę powiedzieć, że dawno tam temu, za słusznie minionych czasów, fabryki zazwyczaj miały programy przestawienia się na produkcję wojskową. Ewentualnie prowadziły taką produkcję. Mieliśmy też doświadczenia na Śląsku. Brakuje tutaj podejścia systemowego, podejścia długofalowego, bo wiemy o tym, że musimy mieć własny przemysł obronny, wiemy, czego nam brakuje, no i teraz trzeba, ma, mało tego, mamy pieniądze nawet. Yy, pora zacząć działać.
Mamy przykłady z Niemiec. Fabryk...
No z Niemiec fabryka Volkswagena, gdzie się rozważa sprzedaż tej fabryki koncernowi zbrojeniowemu i przekształcenie w fabrykę, jak to obrazowo w mediach pisano, która produkowała samochody, będzie produkować czołgi. Tak nawiasem mówiąc, ja nie jestem oczywiście inżynierem i specjalistą, ale patrzę przez finanse. Czołg kosztuje około dziewięć do piętnastu milionów złotych. Nowoczesny tramwaj to jest porównywalny koszt, więc to jest podobny wysiłek produkcyjny. Czołg też jest pojazdem, oczywiście opancerzonym, uzbrojonym, ale przecież my mamy doświadczenia w budowie czołgów. To tak na marginesie, bo nie wiem, czy akurat w strategii obronnej czołgi by były najważniejsze, dlatego że mówi się o potężnych brakach amunicji. I, i, i to jest na dziś taki temat. Także strategia rozwoju przemysłu obronnego jest pilnie potrzebna i podjęcie uporządkowanych działań, które będą kontynuowane przez kolejne rządy, bo to jest absolutna tragedia, że jest rząd albo nie daj Boże minister, którego później się odwołuje i praktycznie jest to szyte na takie okresy rok do czterech lat. Tak nie powinno prowadzić się polityki strategicznej.
Panie profesorze, Y, kopalnia, czy zastąpienie kopalni przez fabrykę amunicji to nie jest takie proste.
No nie, no to już kopalni nie, to ale mówimy o czym innym. Kopalnia to przecież nie tylko wyrobiska, nie tylko sprzęt, który tam jest zaangażowany, ale też ludzie, którzy mają kompetencje.
O to chodzi, przede wszystkim. Przede wszystkim o to. Natomiast czy ja rozumiem, że pan y, widzi, czy, czy wręcz powinność y, dostrzega, <clears throat> żeby cały proces transformacji Śląska, y, bardzo kosztowny według różnych szacunków sto dziesięć miliardów złotych wydamy na to, wydamy, no powiedzmy wydamy, <laughs> do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku, połączyć z y, tym, co właśnie powiedzieliśmy na, powiedzieliśmy na temat przemysłu zbrojeniowego. Czy te dwa procesy można złączyć ze sobą? To znaczy pieniądze wydane na likwidację kopalni na przykład na, na, na Śląsku można zarazem y, y, złączyć z inwestycją na przykład w przemysł zbrojeniowy.
Można, y, można to zrobić w programie transformacji, na przykład górnictwa i przemysłów okołogórniczych. Trzeba też patrzeć na te wydatki, o których pan wspomniał, jako na inwestycje, bo to nie jest tak, że sto dziesięć miliardów złotych i to są pieniądze, które gdzieś trzeba utopić. To są inwestycje.
A jaka, jaka, gdzie tam jest inwestycja, panie profesorze?
No inwestycja w rozwój regionu, w rozwój przemysłu, a przemysł...
Znaczy to powinna być inwestycja, a, a dzisiaj?
Tak? No dzisiaj nie. Natomiast po to mówię cały czas i powtarzam przy różnych okazjach o politykach publicznych, o zorganizowanym działaniu, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę idziemy, w jakim tempie i z jakimi instrumentami. Przemysł obronny, jego rozwój może być jednym z instrumentów. Niekoniecznie musi być to przemysł publiczny, czyli państwowy. To mogą być i są w Polsce fabryki, które specjalizują się w produkcji sprzętu wojskowego i są prywatnymi fabrykami.
To jest oczywiście na horyzoncie ustawa na przykład o funkcjonowaniu górnictwa, bardzo ważna. Na szczęście omawiana czy dyskutowana również w, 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 w szczegółach obecnie. No i tam jest jedna z najważniejszych rzeczy, kwestia życia po życiu, powiedzmy, spółek górniczych czy kopalń właśnie. Czy co zrobić z ludźmi, co zrobić z infrastrukturą, co zrobić, nie wiem, z wodą pod y, ziemią, która może być wykorzystana, wie pan, to jest czysta technologia, y, przepraszam, czysta energia pod ziemią.
Transform... Transformacja ma swój potencjał.
To czemu nikt o tym nie pomyślał?
Na przykład w Polsce, na przy...
Czemu nikt o tym nie pomyślał wcześniej, żeby na przykład do umowy społecznej coś takiego wpisać?
nie wiem, natomiast to już trzeba się pytać tych, którzy mieli myśleć o tym. Natomiast nie wiem, czy my wiemy, czy my o tym mówimy, że w Polsce dwieście tysięcy ludzi pracuje w systemie fotowoltaiki i pomp ciepła, czyli w tej nowej rzeczywistości energetycznej i to się bardzo rozwija. Jesteśmy wiceliderem w Europie. Tylko w Niemczech jest więcej ludzi zatrudnionych w tym sektorze. Są ogromne możliwości, ogromne potrzeby. Polska potrzebuje siły roboczej, a prognozy demograficzne są niekorzystne. Ja bym się nie bał o to, co będziemy robić z ludźmi. Ci ludzie mają kompetencje i ogromną wartość.
Trzeba wiedzieć, co się chce robić, mieć plan strategiczny i wtedy będziemy efektywnie działać. A jeżeli działamy od eventu do eventu, od wypowiedzi nomen omen w mediach do wypowiedzi w mediach, ja nie jestem politykiem, to mogę się wypowiadać, że tak powiem, bardziej swobodnie, no to, to, to dzieje się tak, jak się dzieje.
Profesor Robert Tomanek, ekonomista z Uniwersytetu Ekonomicznego, był dziś gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, weekendu, do usłyszenia i do zobaczenia.
Miłego dnia.
Radio Katowice.